Że jak...
Co? Nie, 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 nie.
To ktoś od ciebie się przecież dołączy.
Nie, a to nie. Dobra, mam nadzieję, że uda nam się połączyć ten film z waszym wcześniejszym, tym, którym oglądacie i by na razie stop. Ogólnie to budujemy tu tą bazę i ona na razie wygląda nawet nieźle.
Powiedz, co nie?
No szkoda, ale słuchajcie, bo jak na razie ta baza jest nawet niezła, wygląda fajnie. Prawda?
No, bo ja fajnie Bo ja zrobiłem taki daj?
Opiszcie ją od 1 do 10. A my wyślemy jej screena. Tak ogólnie. Ej, mam pomysł, tu jedną jacuzzi.
Jacuzzi jakie?
Chodźmy.
Ty tu dasz wodę?
Chodźmy po diamenty, tak. Tylko musimy iść po... Znaczy nie po diamenty, tylko po te...
To złoto. Ja mam 4 złota. Mogę ci rzucić.
Ale ja mam bardzo o wiele więcej złota od ciebie. A ty masz... Jaki masz miecz?
Złoty.
Jaką masz zbroję? Uważaj, o nie, on mnie rzuca.
Złotą.
O, mam platformę! <gasps> Miałem platformę, kapujesz?
No. Podbuduj się!
Tak, podbudowałem się. Uważaj na niego! Ja nie mam platformy.
Ten gracz jest psychol.
Właśnie, nie, on mnie chyba bije. Może, słuchaj, on ma też uczucia i chciał tutaj tak robić. <gasps> Mamy emeraldy, dobra, może jest kiep, może ten gracz.
A możesz dużo rzeczy kupić? Wodę i dać mi emeraldy. Diamentowy miecz możesz
Czekaj, kupię wodę i rozleję ją wokół tego.
O, super. Jacuzzi.
Tak, tylko więcej wody kupię.
Jaki to jest jacuzzi?
Nie wiem, może ten gracz ma złe doświadczenia, ale a może w każdym razie trollowanie graczy na własnej wyspie nie jest przyjemne. Stary, proszę, nie niszcz tego. A no chyba, że to inny, ale ja nie uwierzę, chyba, że to inny. Chyba, że ktoś bardzo chce, żeby...
To jest pewnie ten gracz. Przecież widzisz, on nam wszystko niszczy.
O? No tak.
Albo pewnie już wszystko ulepszył.
Ej, on jest nad nami.
Pamiętasz?
Już myślałem, że on chce zostać naszym przyjacielem, być z nami. Teraz wylejemy wodę i będziemy mieli takie fajne baseniki tutaj.
O nie, myślałem, że on się odłączył. Gdyby się odłączył, by było fajnie.
Nie wiem, w każdym...
By nam nie przeszkadzał.
O nie, ja rozlałem tą wodę według...
No daj jeszcze trochę wody!
No wiem. Rozleję jeszcze.
Ej, tu też może być woda. Ej, pod tym jest też woda! Tyle, że no...
No właśnie, bo ja tam ją rozlałem.
To tam nie możemy wejść.
Dobra, jakieś tu jacuzzi mamy, jakieś tam fajne.
O! On tu jest!
Jest?
O, chyba...
Chyba mu się spodobało?
Nie! On bombkę daje!
Jak śmiałeś!
Zabiję cię!
Nie, ja tyle złota na to zmarnowałem.
Miataj stąd! Psychopat. Przepraszam, muszę.
Zgadzam się z tobą, że z nim jest coś nie halo. I zgadzam się z tobą, że on...
Ten gracz to jest jakiś pijak.
Nie pijak, ale...
Zaraz cię wyrzucę z tej mapy! Zobaczysz, to całkowicie tak spaść!
Nie, nie, niestety, wiesz, bardzo bym chciał go wyrzucić z tej mapy, ale nie można.
No znów mnie Rzucił!
Słuchaj, daję ci pod...
Dupek.
Wiesz co ci dam? Kupuję.
Zabiję cię.
Kupuję ci wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy a propos rzucenia przez gracza. Trzeba się zabezpieczyć. Bardzo proszę. Masz tutaj. 90, znaczy 64 wyleciało z...
O, mamy prawie maksymalnie ulepszony piecyk, ale tak nie jest.
64 tego. 64 tego. 50 tego. I... No nie, bo zbiorę.
Mama, powiedz, co zrobić temu graczu. Zrobię na niego teraz tak.
Ej, rzuć go! Rzuć go fireballem!
Daj mi fireballa!
Nie mam. Ale kupię.
Teraz jeszcze raz go rzucę.
Kurde, wojna domowa!
Zobaczymy.
Wojna domowa przy bazie.
Zobaczymy, jak się czujesz, graczu.
Nie, nie rzucaj go jeszcze raz, to była zemsta, ja rozumiem to.
Rzucę go jeszcze raz.
Ale on się podbudował.
Nie, on jest... O, zrzuciłem za ciebie!
Podbudował się!
Przykro mi, przepraszam, myślałem, że ty jest...
<laughs> Kurde, on się podbudował. Ej, obuduję go tym wełną. Ej, też dzięki temu, że go obudowałem wełną, to nie dość, że jest bezpieczny.
Nie będzie nam przeszkadzał.
Wiem.
Wreszcie. Ej, ale on zaraz może to rozwalić kulką albo coś.
Wiem. Może też się sam...
Czekaj, patrz, zrzucę go teraz.
Ej, on może... Ej, czekaj, nie, poczekaj, aż sam się...
Kurde, sam się też zrzuciłem, ale no... Cieszę się, go też chyba zrzuciłem.
Ale po co siebie samego? No słuchaj.
Zrzuciłem go?
<clears throat> Nie wiem.
Bo jak nie, no to
Szkoda, że tu nie można zrobić trybu trampolina, byłoby.
Żaden gość do nas nie idzie. Patrz, on...
Słuchajcie, tutaj będą takie hole.
Trampolina to przecież jest slime!
Ej, słuchajcie, bo musimy tutaj coś zrobić. Ja wiem, że jesteś koksem, ale niestety niektóre twoje działania są na naszą niekorzyść. Jak na razie to nasza baza wygląda tak.
Ej, czekaj, jak się do niej wchodzi?
I to jest tyle. Ale nawet jest fajna, tutaj pod piecem.
Ja nie wiem, jak do niej można wejść! Jak ja jestem u góry przecież!
I będzie jeszcze lepsza, bardziej koksowa.
Jestem na dół. Jakby to ja...
Stary, on tu jest, on jest tu. Ej, stary, co ty robisz? Pomóż nam ją naprawiać, czy chyba, że nie, jak nam zniszczy to mnie się. Proszę, proszę. Ej, ja mu zapłaczę, ciekawe jak zareaguje. Ej, musicie zobaczyć jego reakcję. Patrz, stary płacze. Ej, czekaj. Płaczę. Kurde, to on nawet nie zauważył, że ja płaczę.
O nie, no! Dobra.
Dobra, co on nam zrobił? Powiedz. Powiedz szczerze.
Na razie nic.
Nie, nie bij go.
On ma nożyczki! Nie, nie, nie! Zmieniam stąd! Patrz, ile ja mam fajnych rzeczy!
No widzę.
I 48 tych kamieniów.
Fajnie. Słuchajcie, Gołrek, znaczy Ogórek się naprawdę wkurzył.
Nie no! To mogło być jeden!
Ogórek, dawaj mu.
Ale teraz!
Teraz
Teraz! Teraz zginiesz!
myśl, kurde, ja się na niego zawiodłem się na tym.
Jak ja się... O, jest na maksa ulepszony piecyk.
Zawiodłem się na nim, ale stary, ej, ja teraz mu pokażę, jak się smucę naprawdę.
No, bo ja Też. Nie, dobra, ja nie mogę płakać. Niestety nie mam tego płaczu, nie mam emotki płaczu.
No szkoda.
Właśnie, jesteś zły.
Kurde, ja mógłbym, gdyby on nagrywał teraz odcinek, jak strollować swoją drużynę, dałbym mu łapkę w dół. Napisał, ty słuchaj mnie, to byłem ja. Albo coś takiego, no. Zobaczyłby odcinek z innej perspektywy, po prostu sobie i nic by mi nie zrobił, mnie też by dał po prostu cyberprzemoc.
Okej. Jestem cały diamentowy, ale jak teraz... Ja
Ej, to jest nowe pojęcie cyberprzemocy!
nie mogę, ja wiesz co zrobić? Za to mam...
Jesteśmy gotowi na tego gracza, który gra z nami.
Nie, ja jeszcze nie jestem gotowy, kupuję sobie różne bloki. Tak, żeby zrobić nam fajną bazę.
Ja ogólnie fajnie, że mam to przywilej. Poczekaj, ja mu będę teraz na każdym kroku się smucił. Żeby może się zmienił, może serce mu się odmieni.
To jest takie smutne, jak ty płaczesz. Nie płacz!
Wiem, łzy księżniczki są straszne. On nie chce na to patrzeć, to jest takie smutne.
Siur!
Haha, po nim! Ja chyba zrobię jedną playlistę z jednym odcinkiem, bo...
O, mam 5 platform.
Słuchajcie, a wy wiecie, co ja mam zamiar zrobić? Ja mam zamiar zrobić playlistę z jednym odcinkiem.
Jakby co, idę już do naszej bazy.
O nie, dobra, zrzucił cię.
Nie, na szczęście.
A to ty go zrzuciłeś? Nie, on sam się zrzucił.
Super!
Ale on ma platformę.
Czekaj, ale się chyba nie podbudował.
On się nie podbudował, ale zaraz to zniknie. Czekaj. Masz, masz, masz fireballa!
O nie, zapomniałem.
Szybko! Niszcz go!
Zaraz będzie dzień.
Ej, on chciał mnie chyba zrzucić, a ja się rozmyślił. Ej, on... No chyba, że teraz chce zrobić jakiś ruch krępy tym. Nie wiem.
Ale mu się rozwalił tutaj.
Ej, on mi pomaga budować schodki chyba na górę. O, zaraz to on robi specjalnie. A później co zrobisz? Później co będzie? <gasps> Nie! Stary, rzucę ci wełnę! Ej, rzucę mu wełnę na znak przyjaźni. O nie. A dobra, ma wełnę. Nie, nie. Na razie nie rób mu nic. Ja ci dam jedną platformę, jakby coś.
Mam 5 platform.
Dobra, dobra.
Jakby to jestem nawet...
Ale masz dużo wełny, tak?
No, mam tak i 45.
Dobra, to powinno ci starczyć.
Jestem na niego przygotowany.
No super, <laughs> wszyscy są przygotowani na tego gracza. Słuchajcie, to będzie jeszcze niższa baza niż sądziłem.
Ej, to serio? Jesteśmy... Patrz, tam u góry jeszcze jest pomieszczenie!
Ej, serio? Ej, to idziemy do niego.
Tak, widzisz?
O nie! Ej, on spadł. Nie, dobra.
Nie, poszedł w dół.
Ej, czekaj, gdzie jest to pomieszczenie? O, wow! Gdzie ono jest?
No tam u góry, widzisz?
Nie wiem, ale my tu zrobimy taki koks wysiad.
Czekaj, czy on mnie zrzuci? Jakby co, jestem przygotowany. O nie, Stasiu, nie umiem iść do góry. Chyba on mnie gdzieś ciągnie.
O nie, stary, pomogę ci. Patrz.
Patrz, on jest tu! Patrz, chodź!
Wow, spadł!
Chodź tu do mnie! O, jest tu, jest.
Podbuduj. Co tu jest?
Chodź do mnie, tu na dół!
Co?
Żółci!
Gdzie? Na górze?
Uciekaj, są przy nas!
Przy nas?
Tak, uciekaj! Idą do naszej bazy.
To nie uciekam, to idę. Bić ich.
Ludzie, no ale on... Nie mamy już.
Dobra, spoko, mam na...
Uciekaj!
Ej, oni chyba się nie zorientują, gdzie jest...
Zabiłeś go?
Nie.
Zginąłeś?
Nie.
Bo nasz brat zginął.
On tu schodzi. O nie.
Tutaj są.
O nie, on ma podpalający diamentowy.
Ja zgin!
O nie.
Ja, zabiję cię! Ła!
Zabiłeś go, bo ja już...
Czekaj, jestem...
Ej, ja nie zginąłem! Zabiłeś go?
Nie! Ła! Mam życie, mam HP. Zginąłem.
Ja też. Ale słuchajcie, nie jest tak źle, zrobiliśmy nawet fajną bazę.
Podwajam życie.
Też podwoje.
Do niej się nie...
Dobra, słuchajcie, wróciliśmy do lobby.
Poszliśmy.
Widzieliście naszą fajną bazę. Szkoda, że nie zrobiłem jej tylko zdjęcia. Bo naprawdę byłoby fajnie. Ale teraz jeszcze jakoś nad zdjęcie popracuję i będzie dobrze, gwarantuję wam, więc do widzenia.
Z tej strony Minka Linka.
Ale i słuchajcie, nie, anuluj. I słuchajcie, i ja mam takiego skina, o, właśnie. Jest to taka księżniczka, według mnie to jest super skin, ale niestety przełączyłem się na jakieś damskie konto po wyjściu z tej gry niedawno, więc do widzenia, cześć, pa. No i papa, do następnego odcinka z tej gry lub z innej gry. No, papa.